Najzimniejszy, najsuchszy i najbardziej wietrzny kontynent na świecie z ograniczoną opieką medyczną i kiepskimi warunkami do życia. Raczej nie brzmi to jak wymarzone miejsce do urodzenia dziecka. A jednak na Antarktydzie faktycznie urodziło się dziecko i to nie raz, bo aż jedenaście razy. To mniej niż osób, które kiedykolwiek stanęły na Księżycu, bo tych było dwanaście. W dodatku żadne z tych jedenaścioro dzieci nie zmarło przy porodzie, dzięki czemu Antarktyda ma najniższy odsetek śmiertelności noworodków spośród wszystkich kontynentów, okrągłe zero procent. Tylko właściwie dlaczego te dzieci się tam urodziły? Antarktyda nie należy do żadnego państwa i nie ma rządu, chociaż niektóre państwa roszczą sobie prawa do fragmentów jej terytorium. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku podpisano, a dwa lata później uchwalono Układ Antarktyczny, który zapewnił wolność w zakresie badań naukowych i zakazał działalności wojskowej na Antarktydzie. Od momentu wejścia w życie układu nie są zgłaszane nowe roszczenia co do terytoriów, jednak te postulaty, które zostały zgłoszone przed obowiązywaniem postanowień, nie zostały anulowane. I tak roszczenia co do fragmentów Antarktydy, które z nami pozostały, zgłosiła Australia, Francja, Norwegia, Nowa Zelandia oraz Wielka Brytania, Chile i Argentyna. I jak widać, te trzy ostatnie kraje uzurpują sobie prawa do pokrywających się terenów kontynentu. Większość krajów świata w ogóle nie uznaje roszczeń. Mimo to część z tych siedmiu państw na swoich mapach zaznacza te terytoria jako własne. Spokojnie było do lat siedemdziesiątych, kiedy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku urząd prezydenta Chile objął autokrata Augusto Pinochet, a w Argentynie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego panowała dyktatura wojskowa pod rządami Jorge Videla. U obydwu przywódców zaczęły ujawniać się imperialistyczne zapędy. Kuszącym skrawkiem ziemi do przejęcia była teoretyczna ziemia niczyja, która formalnie nie należy do żadnego państwa, czyli właśnie Antarktyda. Dodatkowo znajdowała się ona relatywnie blisko granic Chile i Argentyny, bo kontynenty dzieliło niecałe tysiąc kilometrów. Ówczesny reżim rządzący Argentyną, który przejął rządy poprzez zamach stanu, w tym wypadku postanowił akurat zadziałać podstępem, a nie siłą. Pod koniec siedemdziesiątego siódmego roku Argentyna wysłała kobietę do argentyńskiej stacji antarktycznej Esperanza. Kobieta była już w siódmym miesiącu ciąży. Chciano w ten sposób zasiedlić nowy kontynent poprzez osoby cywilne dla wzmocnienia argentyńskich roszczeń terytorialnych. I tak pierwszy znany człowiek, który urodził się na skutym lodem kontynencie, to argentyński obywatel Emilio Palma. Przyszedł na świat siódmego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Zgodnie z informacjami przedstawionymi w jednej z gazet, po powrocie do Argentyny Emilio mieszkał w Buenos Aires. Był swoistym celebrytą. Nie wiem, na ile są to zweryfikowane informacje, ale według tej gazety miał też podobno otrzymywać listy od papieża? A jako że Jan Paweł drugi zaczął pontyfikat w tym samym roku, w którym urodził się Emilio, to może właśnie nasz papież słał mu listy. W każdym razie, Chile nie chciało pozostać w tym wyścigu w tyle i poszli krok dalej. Jakiś czas później przetransportowali do swojej bazy małżeństwo, aby nie tylko tam urodzić, ale również począć dziecko.
dwudziestego pierwszego listopada osiemdziesiątego czwartego roku urodził się pierwszy Chilijczyk, poczęty i urodzony na Antarktydzie. Następnie Argentynka urodziła dziecko, później Chilijka i tak dalej, aż do jedenaścioro niemowlaczków. I trzeba tutaj oddać, że Argentyna niczym na Copa America zdominowała przeciwnika, wynikiem ósemki do trójki dzieci. Ale tak naprawdę nic to nie zmieniło. Traktat antarktyczny wciąż obowiązywał i kraje członkowskie nie widziały powodu, żeby zmieniać jego założenia. Ostatnim dzieckiem urodzonym na Antarktydzie był Chilijczyk, który przyszedł na świat dwudziestego trzeciego stycznia osiemdziesiątego piątego roku. Od tamtego wyścigu bobasów na południowym kontynencie nikt więcej się już nie urodził. Przede wszystkim dlatego, że było to skrajnie nieodpowiedzialne. Ma to pewnie też związek z tym, że Chile oraz Argentyną nie rządzą już szaleni dyktatorzy. Faktem nadal pozostaje, że kontynent jest zamieszkały całorocznie przez naukowców, zarówno mężczyzn, jak i kobiety. Siłą rzeczy może więc tam dojść do pewnych aktów seksualnych. Jak donosi serwis informacyjny WorldCrunch, agencje zaopatrujące bazy na Antarktydzie zapewniają spory zapas prezerwatyw i farmakologicznych środków antykoncepcyjnych. Ale jeśli mimo wszystko kobieta zajdzie tam w ciążę, to zostanie przetransportowana pierwszym możliwym lotem z powrotem do bardziej sprzyjających warunków.